No tutaj w tych rejonach nie ma plaży.
Wszystko tutaj jest w granicach sto dwieście euro. Wyjdziesz z auta, popatrzysz, płacisz dwieście euro, nagraj to.
Za nagranie płacisz dziesięć tysięcy. Za puszczenie w ogóle, za, nie, jak wjedziesz dronem, to musisz zapłacić cztery tysiące euro.
Za oddychanie dwadzieścia euro. Patrz, jak tu ludzie naparkowane byle gdzie auta mają.
Pierdalaj. Jeszcze raz mnie swoją stopą, to cię boję. To była żółta Tesla, wiedziałeś?
Może tu będzie, o. Opinie.
Masz nową baterię dać?
Parking duży, wielopoziomowy, wygodny, blisko. Cena możesz za każdą rozpoczętą godzinę siedem euro.
E, masz nową baterię dać?
Nie przejdziemy za, za tyle, co ty.
No co, ty nie będziemy płacić chyba. osiem euro za dwie godziny.
Tu my stanęli.
Tyle to my mieli cały dzień.
Za cztery euro tu jest parking. Także wam polecam ten parking.
Drogo.
Tylko że się płaci kartą.
Ale gotówką też można.
Można gdzieś tutaj w recepcji jakiegoś hotelu, chyba tego. No tutaj, Ingani Hotel. Nie wiem, po prostu byliśmy w depresji.
Can't trust me.
Powiem wam, że w czarnej dupie byłem. Totalnie w czarnej dupie z parkingiem. Tu wjechałem, tam wjechałem. Tak. Tam wjechałem, tu wjechałem. Wszędzie zajęte. Normalnie po prostu czarniutka, czarna dupa z parkingiem. Udało się znaleźć parking za cztery euro. A tu jest jeszcze inny parking. Ten jest za... Czekajcie, już wam powiem. Ten jest...
Dobrze, nie, co?
Ten jest za siedem euro za godzinę.
Katie Plaza?
Parking.
Sasha.
czterdzieści za dzień.
¿Qué pasa?
I tu był pierwszy parking, co my widzieli, to jest po siedem euro. Tamten, co my zaparkowali, jest troszeczkę tańszy, bo cztery euro za godzinę. Także też spoko.
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ranimo, ranimo. A se Ranimo, ranimo. You make me poco. Jakby kocham Poco. Ale nie, Poco nie, nie bardzo. To jest postać Brawl Stars. Haha.
Także tak wygląda Dubrownik. Patrzcie się, mandarynki na drzewie. Albo pomarańcze, nie wiem co to jest.
I co? Jest efekt, zaś nie gadaj.
A nie jest okej.
Idziemy, chodź. Uważaj, bo tu auta jadą. Patrzcie, jaki ktoś ma parking.
Jest, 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 żółtą.
No.
Nie, w ogóle Azjaty, nie? Oni tu tak widać, że są Koreańczycy, niektórzy widać, że są Chińczykami, byli Koreańczycy.
Ale nie wiadomo, czy to są Azjaci, czy kto to jest, no nie?
No to są po prostu Chińczyki to Chińczyki, jeden.
Chińczyki, no nie?
Teraz a jakbyś powiedziała, że Ruseki albo Niemiec czy Polak. Czy to jest w ogóle, można powiedzieć, że to są Europejczycy. To Azjaci to można powiedzieć. Azjaci, a nie Chińczyki tylko. No Chińczyki, ale tata, a ci Chińczyki, nasi Chińczyki to są Chińczyki, Azjaci czy Koreańczycy?
Oni są prawdziwi Chińczycy.
No Chińczyki, Chińczyki, Chińczyki.
Tak, o, ci co są nasi Chińczyki, takie prywatne, co i my ich mamy. No, ale to są nasze Chińczyki.
To są nasze Chińczyki, no. No, nie idziemy do tego.
Gdzie?
Jeju.
Musimy iść, ale potem nie będziemy chodzić, bo to czterdzieści euro ponoć kosztuje.
Kur... I... Tak czy że? Za czterdzieści euro to ja sobie kurwa życie od nowa ułożę.
Tak. No, rel.
Nie przesadzaj.
No, <laughs> serio. czterdzieści euro to jest dwieście złotych, no.
Tu my byli w czarnej dupie przedtem. Pamiętacie?
O, właśnie, smarty są dobre, bo są tak bardzo Smarty to można też pracować na to. Będę pracować w centrum Zakopanego. Bierzecie tego nowego czy takiego smarta? Ja mogę ci zrobić parę modów takich, że widzisz sobie turbinę wjebać taką noży. Można było więcej napierdalać. Może stąd nie kupujmy magnesa, tylko tam.
trzy pięćdziesiąt, to tu kupimy później. To tu jeszcze była dość dobra cena. Jeszcze była taka cena, żeby trzy pięćdziesiąt jeszcze przeżyjesz.
Kurwa, jebany but znowu.
No zawiązaj sobie. Ej, patrzmy za sobą, żeby się też nie zgubić.
Jak się zgubimy, to przynajmniej liczymy się.
To wiecie, gdzie jest auto.
No.
A tu.
Nie no, przecież masz moją lokalizację, a nie internetu nie mam, to mnie nie znajdziesz, bo tak też się da.
No.
Ja pierdolę, ile ludzi mają.
Hajde, haj samo s jednom nas.
Polako, Polako.
Postilaatikko. Mutta onko se semmonen
Płyn.
Se hauska, kun laitetaan Alavistasta ei saisi koskaan ottaa.
Jeszcze się wypierdolę. Myślę, gdzieś za schodach? Nie, bo nie chcę się tego duszę, wiesz.
To jest, jakby były z lepszego materiału, to by było też normalnie.
Tu magnesy po dwa euro, patrzcie się.
Budowa.
Co?
Budowa.
Ty patrz, jakie burgery tutaj jedzą. Kurwa, głodny się zrobiłem. Ej, co to jest?
Karzeł! To nie jest Harry Potter.
Nie, to jest sklep.
To jest takiego, to jest chyba z Hobbita. Znaczy z tego.
No.
No to jest, to jest z tego, z Lord of the Rings.
Games of Thrones.
Z Władcy Pierścieni.
Ale to jest ładne.
Nie dotykaj.
jedenaście euro taki kieliszek.
To są Władcy Pierścieni.
Ale patrz, jak to jest ładne.
Dobra, zdupiamy dalej, chodźcie, ładny sklep.
No albo ten kielich.
Jak w Krakowie.
Więcej.
A ona nie wyjebie na pewno?
Jeszcze ta zakładniczka.
Lizbona. I jeszcze Monika.
Monika. Ale umrze.
Ona jak się nazywa? Ona się...
Za dużo kobiet, bo...
Jak ona, jak się nazywa ona?
Stockholm?
Inspektor mówi o to jest e, Lizbona.
Ja bym chciała się nazywać dzisiaj.
Ja bym się chciała nazywać.
Ja bym chciała jak się nazywać? Chicago. Chicago Bulls?
Nie. Milwaukee Bucks. Albo Milwaukee, no.
A ja bym się nazywał ne, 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 ne.
Albo Kraków.
Nie musisz, musisz wybrać jakieś e, miejsce, jakieś miasto.
Kraków to...
Helsinki.
Nie, bo to już taki był, to nie możesz takiego.
A to nowe?
No.
Dubrownik.
Dubrownik?
No albo, albo wiecie, jakbym się nazywał?
Ej, to pasowało.
To miasto, co byliśmy, Stone.
Albo, albo Barca.
Stone. Ale to musi być takie bardziej znane.
Ja wiem.
Takie bardziej znane? Ej, tam
No, na...
Stolica najlepiej.
kolejka wyjeżdża.
No to na przykład Dubrownik.
Tam kolejka wyjeżdża.
No, to możesz się nazywać Dubrownik.
Ja się mogę nazywać Barca albo Chicago.
No możesz się nazywać Chicago, a ja jeszcze nie wiem, jak się będę nazywać.
Jak się mogę nazywać? Kurwa. Kraków, Poznań.
Nie, w Polsce są chujowe.
Zimna wódka jest taka, wiecie.
Nie, bo to musi być takie chwytliwe.
Wieści dobre.
Amsterdam.
O, Amsterdam.
Amsterdam jest dobry, no.
Jestem Amsterdam.
Right? When you, when everybody goes to the
Patrzcie się, look at all those people here, man. It's like all, all of them are with like cameras, man. Look at the guy, man.
Są to karta.
Look at him.
A wiesz, jak oni zwiedzają? Oni, oni zwiedzają cały czas.
I know.
Oni mają tak schedule, bo oni mają tego, więc jak oni przyjadą to do Europy, to oni czasami nocleg cały dzień.
No. I jeszcze mają maski. Boją się.
Nocleg cały, nocleg cały dzień przez tego.
Zobaczmy, ile euro tutaj.
Jadą
Noclegi od razu, bez spania od razu.
jeden dzień czasami. Zazwyczaj jeden dzień śpią w hotelu. Tylko na noc. Jeszcze zwiedzają, a w nocy jadą.
Tam się chyba płaci?
Jak kółko mają.
No photos, ale ja mam.
Dobra, chodźcie, idziemy. Tam się płaci. To nie pisze ile.
Nie,
White Barte.
A tu są tickets.
Patrz, jaki fioletowy.
A stańcie tutaj, wam zdjęcie zrobię.
Taka niziutka. Ej, no nie, bo ja ty w ogóle nigdy nie, bo zawsze ja myślałam, że jeśli ktoś jest starszy, to będzie wyższy. Ja tak myślałam, jak byłam dzieckiem.
Ja też tak myślałem.
Tato, ty też tak myślałeś, jak byłeś dzieckiem?
Ja będę wyższy od ciebie kiedyś.
No.
Że jak ktoś jest starszy, to jest wyższy?
Też tak myślałem, ale wiesz co? Ale tutaj, ej.
Krzysiu jest starszy ode mnie o dwa miesiące.
Chyba wszystkie te muzea są
A jest taki
On jest kurwa
płatne.
mały.
mi do pasa. Do pępka jest.
On
Słyszycie, co wam gadam?
Krzysiu.
Chyba wszystkie te muzea tutaj są płatne.
nawet kręta nie musi przed tobą. <laughs>
Tak mi się wydaje.
No.
Jak krasa. Ale dobrze kradnie.
A może on, może krasnoludki go zrobiły?
Ty, wiesz co? On jest, jak się nazywa, on jest, ale dobrze kradnie. To jest jego plus bycia małym. Dobrze kradnie.
Sa kamina ispod.
To w ogóle nawet ładnie nie jest.
A tu jebie rybami.
On pewnie jest taki nawet aż takiego zdjęcia nie zrobił. To jest. Chodźcie Dubrownik. Ja jestem w Amsterdam, Rimsberg, Lizbonie, a
Rio.
Ej, tu wam zrobię, chodźcie tu.
Rio.
Nie, nie.